Koncert. Miłej zabawy sąsiedzkiej. Pozdrowienia dla was od wszystkich. Bawcie się dobrze. No, będzie jak zawsze grill przy takich imprezach.
Muzyka będzie również do tańca, więc kto chce, ruszamy się. Może panowie poproszą panie do tańca. Parkiet jest mały, tutaj taki chodniczek, ale na tym można tańczyć, także proszę się bawić. Szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew.
Dzisiaj gościmy naszych mieszkańców na pikniku sąsiedzkim, gdzie oprócz takich teatralnych rzeczy i muzycznych obchodzimy również Narodowy Dzień Sportu. Wyszliśmy naprzeciw tej inicjatywie i odbywał się zdrowy kręgosłup, taka gimnastyka dla pań 60+. Zumba, jest zumba w dwóch kategoriach wiekowych, 60+ i dla osób młodszych, taka bardziej energiczna. Natomiast dla dzieci przygotowaliśmy slalom z zabawami oraz będzie teatrzyk Krokodyl za chwileczkę występował ze spektaklem Morska opowieść, a później zabierzemy Państwa w muzyczną podróż z panem Piotrem Siejakowskim.
No i oczywiście piknik, czyli co będzie?
A oprócz tego będzie, oprócz strawy dla ducha, będzie też strawa dla ciała. Pani Marylka i pani Małgosia przygotowują smakołyki, kiełbaski, ale i zdrowe żywienie jest u nas i będą takie różne owocowe szaszłyki, owocowe niespodzianki, także witaminek będzie u nas mnóstwo.
Molo, gdy zapadał zmierzch. Płynął czas, letni czas, aż wakacji nadszedł kres. Przyszedł dzień, w którym już rozstać musieliśmy się, rozstać musieliśmy się.
Gerard pokazuje, na czym polega ten slalom.
Teraz szybko, Gerard, szybko! Cudownie. Zmęczyłeś się?
Nie.
Nie. No to super.
Znam.
Pirackie słowo honoru.
Pirackie tfu słowo honoru.
Pirackie.
No ile razy mam?
Dobrze pamiętasz. Dałeś pirackie słowo honoru, że zaśpiewasz najpiękniejszą morską kołysankę, jaką tylko znasz.
O, ale mi się w kiepełce zakręciło. Ło. Dobra, ale najpierw to mi będą potrzebne, no nie wiem, kilka dziewczyn. Proszę, raz. No gender genderem, no. Dwa, trzy, cztery, proszę, tu się ustawić. Któraś jeszcze chętna? Chodź. No coś nie chcesz, no nie, to nie, no. Któraś jeszcze chętna? Też chodź. No widzę, że chcesz, no. A ty chcesz? No to wstawaj. Brawo dla dziewczyn! A ty od tego unicorna chcesz, czy nie? Nie, dobra. To teraz powiedzcie wszystkim, jak macie na imię. Jadzia, Sara, Agatka, Elmira, Elwira.
Elmira.
Elwira i Alicja. Brawo dla dziewczyn! I powiedzcie mi, dziewczęta, czy wy umiecie się kiwać?
No pewnie. To nasza cecha narodowa.
Dobra, stańcie za mną, o tak? Bokiem wszystkie, Sara bokiem. Świetnie. Dobra, i słuchajcie. Płyniemy na takiej małej, wąskiej łódce. Jest sztorm. 10 skali Beauforta, wielkie fale, bałwany. Żeby nikt nie wypadł za burtę, musimy się równo kiwać. Kiwamy się.
Dziewczyny, ale równo, bo nam łódkę rozerwie.
I wiosła!
No nie, nie, dziewczyny, no nie, nie, nie. Sztorm 10 w skali Beauforta, dziewczyny z uśmiechem jak na spacerówce. Jaćka, utopisz mnie. Nawet się nie zmartwiła. Ja będę robił ból, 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 a Jaśka.
No dobra, dziewczyny, niech mu będzie, martwimy się na 3, 4. Uwaga, martwimy się tak. 3, 4.
O, dziewczyny, tam już jest rejestracja, tu będziemy się rejestrowało teraz, tam teraz się martwimy, o, tam, o.
O, Elwira, zobacz jak pięknie, zobacz. Na pana się pomartwcie. O, super, dobrze.
Martwimy się, bo pan taki tam jest taki.
No, dobra.
Przykucnięty. Ciężko panu.
Pan ma tam kamerę z cicikiem. Dobra.
Dobra, dziewczyny, to zrobimy tak. O, już wiem, jak zrobimy. Ja będę grał na gitarze. Że?
Nie.
Bąbel nigdy nie wypada. Bąblet zawsze się zbąbluje. O.
No. Będzie ładnie. Bo ja jestem ładny, prawda? Dobra. Nie pytam dalej, nie drążę. Dobra. Wy będziecie wiosłowały, dobra? Ja będę śpiewał nasze marynarskie zawołanie hej, a wy będziecie po marynarsku odpowiadać ahoj.
Ahoj!
Dobrze?
Ahoj!
Pewnie, że dobrze. Mówi się tak jest.
Ahoj!
Zaczynamy. Hej!
Ahoj!
Hej! Wszyscy teraz. Hej! Hej! My tu zawsze dążymy do doskonałości. Wspólnie, prawda? W takim razie to teraz poproszę, żeby zaśpiewały ahoj te, które w życiu robią wszystko najlepiej. Kto robi w życiu wszystko najlepiej? Kto? No pewnie, że mamusie. Na wszelki też wypadek, co prawda i widzę, zaznaczam, że babcia to też mamusie. Żeby nie było. Uwaga. Zaczynamy. Teraz same mamusie. Hej! Jej! Jak pięknie. Chyba sobie nie odmówimy tej przyjemności. Jeszcze raz proszę. Hej!
Ty nie jesteś mamusia i nie będziesz.
Zmartwił się. Tak. Dobrze, a teraz, żeby nie było tego elementu wykluczenia, odrzucenia, wiecie panowie, o czym mówię?
No.
To tatusiowie.
Specjalnie.
Hej!
No, a teraz się nie odezwał, patrz.
Równo nie było, ale gdzie dwóch tatusiów, tam trzy zdania. Dobra. To jeszcze raz.
Jeszcze raz, dla Januszka.
Zobaczymy, jak to idzie. Hej!
Mam tę moc.
O! To teraz już wszyscy. Hej! Hej! Same dziewczyny duże i małe. Hej! I chłopaki. Hej!
Dobra, dziewczyny, to była próba. Za chwilę płyniecie same. Teraz potrzebny mi jeszcze jakiś krzepki chłopak.
Same krzepki.
No dobra, ten jest tu krzepki, chodź. Wyglądasz krzepko. I rumpel jestem.
Jaką panią? Rumpel.
Nie kop mi tu jak koń. No nie jesteś, to nie kop. Jak ty masz na imię? Adam, dasz mi pirackie twój słowo honoru, że ja ci pożyczę na chwilę pistolet, a ty mi go nie buchniesz. To nie okej, tylko powtarzasz za mną. Daję. Pirackie. Na niego, nie na mnie. Słowo honoru, że nie buchnę ci pistoletu. Świetnie. Adam, patrz. Jedna łapa tu. Nie wiesz. Druga łapa tu. I teraz Adam, nie jesteś Adam. Nie, nie jesteś Adam, nie jesteś koń, jesteś stojak do mikrofonu. Trzymaj. Zobaczymy, jak działasz. No trzymaj tu. Popsuty.
Jaki Adam i popsuty? Niemożliwe. Bezprzewodowy. Nie trzeba kręcić.
Raz już działa. Styki miał nieprzeczyszczone. A teraz Adam trzymaj, bo sprawdzimy, czy działają głośniki. Raz, dwa. Satelitki podłączone, a subwoofer. Raz, dwa. Raz, dwa. O, o, o. O, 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 o. Raz, dwa.
Teraz tak, uwaga, dziewczyny, równiutko i do wioseł. Adam, trzymasz mi mikrofon tu, a nie tu i tu i tu, bo muszę do niego. Adam, bo cię wymienię.
Na lepszy model.
Na nowszy. Bo muszę do niego śpiewać. A wy takie fale robicie. Trzymaj się. Dziewczyny wiosłują.
Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da.
Kiedy mgła linię brzegu oddala, kiedy pierwsza zapala się gwiazda, gdy o burtę spieniona nie rozbija się fala, zasypiają żagle na masztach. Uwaga!
Hej! Hej! Zasypiają żagle na masztach. Hej! Hej! Zasypiają żagle na masztach.
Ciąży głowa, powieki się kleją. Świat się staje jak hamak wygodny. I zmęczeni żeglarze zasypiają z nadzieją. Jutro dzień będzie znacznie ciekawszy. Uwaga!
Hej! Hej! Jutro dzień będzie bardziej. Chcecie, żeby jutro słońce świeciło? W niedzielę? W takim razie, słuchajcie, głośnym ahoj wywołujemy słońce. Kto chce słońca? Hej! Co wy, takie małe słoneczko. Wielkie słońce! Hej! Hej! Jutro dzień będzie pogoda.
Powiem wam, że to była zaczarowana kołysanka. Zobaczcie, teraz bąbel śpi, tylko ja wiem, jak go można obudzić. Dlatego był mi potrzebny Adam Stojak do mikrofonu. Brawo dla niego! Ukłoń się ładnie. Siadaj. I dlatego były mi potrzebne moje cudowne dziewczyny. Brawo dla dziewczyn. Kłaniamy się, dziewczyny. I siadajcie. Przeciągnij się, bąbelku.
Wiecie, co ja mu teraz zrobię? Zwiążę go, buchnę mu skrzyneczkę, perełeczkę, zostawię go wam w prezencie i w nogi. A wy mu teraz zaśpiewajcie tak. O, śpi, bąbelku, śpi. Jeszcze raz. Śpi, bąbelku, śpi. Dobra, zostawiam go z wami, już mnie nie ma. A czy pan przypomniał już sobie kod PIN?
Do, re, mi, fa.
O, do, re, mi, fa. Dobra, w takim razie go obudzimy i torturami z niego to wyciśniemy. Co, ale co budzi prawdziwego marynarza?
Trzeba go wrzucić do wody.
Co?
Albo powiesić na drzewie.
Fajnie cię budzą. Nie, prawdziwego marynarza budzi szum morza i gwizd wiatru. Dziewczyny szumią, chłopacy gwiżdżą. No dziewczyny, wyszumcie się za wszystkie czasy. A pan to szumi czy gwiżdże?
Kapitanie! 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 Burza! Nie mogę się ruszać.
Zaraz się rozruszamy, nie martw się.
Dobrze, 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 dobrze. Tę piosenkę to ja już znam i wcale się ciebie nie boję. Powiedz mi lepiej, czego ty chcesz ode mnie? A najlepiej to rozwiąż tę linę, żebym mógł ci pomóc, kiedy znowu wymyślisz coś głupiego.
Chcę, żebyś mi powiedział, jakie jest zaklęcie do skrzyneczki perełeczki.
Aha!
Jakie przedmioty dostałeś od króla morskiego?
Aha!
I gdzie one są?
Aha!
Powiesz?
Ehe!
Powiesz?
Ehe!
Trudno, zamykać oczy. Powiesz?
Ehe!
W takim razie na początku przypalę mu pięty.
Rzeczywiście, znakomity pomysł. Nie wiesz, że nie można bawić się zapałkami?
Nie?
Nie, bo będziesz sikał w nocy.
To było dobre ze
I ostrymi przedmiotami również bawić się? No oczywiście muszę drugi raz posikać.
To mu przestrzelę. Nie, bo boję się widoku krwi. Słuchajcie, to jakby go potorturować? Jak? Nie no, coś. O!
Myślałem, że mam samych przyjaciół w tym porcie.
No to nie myśl.
Tak jest.
Chodź tu do mnie, ty. Chodź. No chodź. Nie, ty już byłaś. Chodź ty. Chodź. No chodź. No chodź. Kto chce? O, to nie był najlepiej. I kto jeszcze chce? Jeszcze jeden. Chodź. O, i ty też chodź. Chodź w trójkę. Jak wy macie chłopaki na imię? Oliwier, Kacper i Sylwek. Co to jest, chłopaki? To. To. Co to jest? Nie, to narzędzie zbrodni. Pokażcie wasze narzędzia.
Idziemy go gilać, chodź, Oliwier. Słuchajcie, chłopaki, chodź, chodź. Najpierw go lekko w ucho. No, do roboty. Nie bardzo, to go tu pod pachą, tu go bez litości, no. Tu, chodź. Mocno, Oliwier, mocno.
I to...
Dobra, chodźcie.
Zgadza się, wszystko powiem, tylko niech nie opiorni piraci. Oliver, Kacper i Sylwek więcej nie łaskoczą.
Kacper, podarujemy mu? Podarujemy mu? Oliwier, podarujemy mu? Sylwek, Sylwek, chodź tu.
Tak!
Musimy mu podarować. Dobrze chłopaki myślą kiepełką, bo jak mu nie podarujemy, to nam nie powie.
Tak jest.
Brawo dla moich braci piratów, ukłońcie się ładnie. Siadajcie.
Dobrze. Dobrze, co chcesz wiedzieć?
Jakie przedmioty dostałeś od króla morskiego?
Skrzyneczka, perełeczka,
No to wiem, inne.
fajeczka, worek.
Fajeczka? W worku?
Tak jest.
Fajeczka w worku.
Tak jest.
Ale masz tu bałagan?
To moja szafa marynarska.
To masz bałagan w szafie.
Tak jest, jak zawsze. To jest fajeczka prawdeczka.
Fajeczka, prawdeczka?
Fajeczka prawdeczka. Każdy, kto zapali tę fajkę, nie może skłamać, choćby najbardziej chciał.
Słońca roześmiany, razem z tobą szedłem plażą, zakochany i śpiewamy. La, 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 la,
Teraz to nie koniec atrakcji. Tutaj Państwo czekają, żeby Wam zaprezentować pokaz pierwszej pomocy.
Słuchajcie, słyszeliście kiedyś o pierwszej pomocy? Wiecie, co to jest w ogóle?
Tak.
Tak? I co to jest? Pomysł?
Że pierwszy raz pomagasz.
Może ktoś, kogo coś boli na przykład. Wasz kolega się na przykład albo koleżanka na placu zabaw wywróciła, boli ją noga albo ręka.
To trzeba albo iść to powiedzieć pani A.
Skalczycia. Co robicie, jak się skalczycie?
Na plaster.
Okej, a kto ma zazwyczaj plaster?
Rodzice, więc najlepiej trzeba iść do kogoś dorosłego.
Tak, czyli idziecie do kogoś dorosłego, tak?
Tak.
Jak potrzebujecie pomocy, to i któremu ufamy i nam pomoże, tak?
Może to być babcia, dziadek, sąsiad. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić troszeczkę trudniejszą rzecz niż przylepianie plastra, ale myślę, że każdy z was sobie dobrze poradzi. Mamy takie dwa manekiny do pomocy.
Dać się powiedzieć, jak kim jesteście, no.
Cześć, Paweł. Oni nam pomogą nauczyć was pierwszej pomocy.
Sara jest tutaj, Agata, Gerard.
W takiej sytuacji, jak pierwsza któraś z dziewczyn powiedziała, czy że co się dzieje?
Na początek się pytamy,
Ktoś leży.
Dobra, pierwsza rzecz to pytamy się, czy nas słyszy, czyli...
Ale pamiętajcie, że najpierw musicie czuć bezpiecznie i jeżeli to jest jakiś obcy, no to fajnie jest jednak się spytać rodziców o pomoc, albo dorosłego, albo policjanta, jak jest obok, tak?
Więc widzę, że ktoś leży. Patrzę, no jesteśmy na takim pikniku, chyba tu jest bezpiecznie, nie?